W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Bóg wybrał Grzegorza na arcykapłana, otworzył dla niego swój skarbiec i obdarzył go wszelkimi dobrami. Święci są dowodem, że współpraca z łaską owocuje budowaniem Królestwa Bożego na świecie. Dziś wspominamy świętego Grzegorza Wielkiego, papieża. Żył na przełomie VI i VII wieku. Urodzony w zamożnej rodzinie rzymskiej, rozpoczął karierę urzędniczą. Z czasem oddał się życiu pustelniczemu. Przez biskupa Rzymu został wysłany jako dyplomata do Konstantynopola. Po powrocie wybrano go na papieża. Był wspaniałym duszpasterzem i administratorem. Przeprowadził szereg reform w kościele. Posyłał misjonarzy do odległych krajów Europy. Okazał swoją wielkość, nazywając się pokornie sługą sług Bożych. Przyzywając jego wstawiennictwa w naszej modlitwie polecajmy wszystkie nasze intencje, z jakimi tu dziś przychodzimy. A ja obecną Eucharystię sprawuję o radość życia wiecznego dla Erwina Jewuły. A teraz uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli godnie uczestniczyć w Najświętszej Ofierze. Zmiłuj się nad nami, Panie. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty się opiekujesz swoim ludem i z miłością nim kierujesz. Przez wstawiennictwo świętego Grzegorza Papieża udziel ducha mądrości powołanym do rządzenia Kościołem. Niech postępy wiernych w świętości przyczyniają się do wiecznego szczęścia ich pasterzy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie.
Czytanie z listu świętego Pawła apostoła do Kolosan. Paweł z woli Bożej, apostoł Chrystusa Jezusa i Tymoteusz, brat, do świętych i wiernych w Chrystusie braci w Kolosach. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego. Dzięki czynimy Bogu Ojcu Panu naszemu, Pana naszego Jezusa Chrystusa, zawsze, ilekroć modlimy się za was. Odkąd usłyszeliśmy o waszej wierze w Chrystusie Jezusie i o waszej miłości, jaką żywicie dla wszystkich świętych, z powodu nadziei nagrody odłożonej dla was w niebie. O niej to już przedtem usłyszeliście dzięki głoszeniu prawdy Ewangelii, która do was dotarła. Podobnie jak jest na całym świecie, tak również i u was owocuje ona i rośnie od dnia, w którym usłyszeliście i poznaliście łaskę Boga w jej prawdzie, jak tego nauczyliście się od umiłowanego współsługi naszego Epafrasa. Jest on wiernym sługą Chrystusa, zastępujących nas. On też nam ukazał waszą miłość w duchu. Oto Słowo Boże. Ufam na wieki łaskawości Boga. Ja zaś, jak oliwka kwitnąca w domu Bożym, na wieki zaufam łaskawości Boga. Będę Cię sławił na wieki za to, co uczyniłeś, polegał na Twoim imieniu, ponieważ jak jest dobre dla ludzi oddanych Tobie. Ufam na wieki łaskawości Boga. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja.
Pan posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Po opuszczeniu synagogi Jezus przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosili go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im.
O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do Niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży. Lecz On je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że On jest Mesjaszem. Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne, a tłumy szukały Go i przyszły aż do Niego. Chciały Go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Lecz On rzekł do nich: Także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. I głosił słowo w synagogach Judei. Oto słowo Pańskie.
Przez wstawiennictwo świętego Grzegorza Wielkiego, papieża, wiernie wypełniającego powołanie do świętości, wznieśmy do Boga nasze modlitwy. Módlmy się za wszystkich wiernych Kościoła, dziś szczególnie za papieża Leona, biskupów, prezbiterów, diakonów, aby wypełniając zadania wynikające z sakramentu chrztu i święceń, pewną drogą wspólnie zmierzali ku Chrystusowi. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich parlamentarzystów, samorządowców, aby kierując sprawami powierzonych ich obywateli, z rozwagą podejmowali decyzje zmierzające do poprawy jakości życia najuboższych. Ciebie prosimy.
Módlmy się za organizacje niosące pomoc osobom cierpiącym na duszy i na ciele, aby skutecznie działały na rzecz odzyskania przez nich pełni sił i wewnętrznego pokoju. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za osoby będące w długotrwałych konfliktach, zwłaszcza w rodzinie, aby w modlitwie i Kościele znalazły ratunek, pomoc w drodze do pojednania. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o radość życia wiecznego dla Erwina i Ewuły i naszych bliskich zmarłych. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszą społeczność parafialną, abyśmy jak najczęściej jednoczyli się na modlitwie i razem szli drogą wiary we wspólnocie Kościoła Powszechnego. Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, Ty okazałeś świętym Grzegorzu Wielkim cuda swojej łaski. Tak nas prowadź, aby również w naszym życiu objawiła się Twoja chwała i wielkość. Przez Chrystusa, Pana naszego. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, oddając cześć świętemu Grzegorzowi, przynosimy dary na ofiarę, która gładzi grzechy całego świata. Wejrzyj na nas łaskawie i spraw, aby ta ofiara przyniosła nam zbawienie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący, Wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Z radością oddajemy cześć świętemu Grzegorzowi, którego dałeś swojemu ludowi jako gorliwego pasterza. Jego przykład umacnia nas w dobrym życiu, jego słowa nas pouczają, a jego wstawiennictwo wyprasza nam Twoją opiekę. Dlatego z chórami aniołów i świętych głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa, ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Śmierć Twoją, Panie Jezu.
Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Andrzejem, biskupami pomocniczymi oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Grzegorzem Wielkim i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie,
Jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas.
Chleba naszego i ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami. Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, będzie uzdrowiona dusza moja.
Panie, Ty wiesz wszystko, Ty wiesz, że Cię kocham. Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi nieś.
Módlmy się. Boże, Ty nas posiliłeś chlebem żywym, ciałem Chrystusa. Uczyń nas Jego uczniami, abyśmy za przykładem świętego Grzegorza szukali Twojej prawdy i świadczyli o niej przez dzieła miłości, przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce. Bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą zniszcz.